Cześć, witam serdecznie w kolejnym filmiku o modyfikacji naszej niewiadóweczki. Tym razem będę montował to, co jest za mną, czyli panel fotowoltaiczny, żebyśmy mieli prąd. Nasz panel jest 160 W z Julii i prawie że idealnie pasuje tu na okno. Jest trochę większy od okna i to będzie idealne do tego pomysłu, który mam, czyli zawiesić tutaj na zawiasach i żeby był otwierany i zamykany. W czasie jazdy będzie zamknięte okno, w czasie postoju będzie można regulować kąt nachylenia do słońca, ewentualnie całkowicie poziomo otworzyć ten panel i wtedy będziemy mieli odsłonięte okno. Mam przygotowanych tu kilka różnych zawiasów, zaczepów i tak dalej. Myślę, co mi tu będzie pasować. Trochę nie wiem jeszcze, jak to do budy przykręcić, ale chyba zaryzykuję na tym pasku. Później to uszczelnię i jak najbardziej się wkręcę tutaj w to wzmocnienie, w tą listwę. Myślę, że tu gdzieś jak najbardziej w środek, którymś zawiasem, a druga strona zawiasu będzie po prostu przyczepiona do panela. Na dole oczywiście jakieś zapięcie, żeby to się w czasie jazdy nie otwierało, albo nawet jakaś taka listwa, żeby cały panel podtrzymywała. I jeszcze zobaczymy. Na razie myślimy, jak tu przyczepić zawias. Ten, myślę, będzie taki idealny wielkościowo, nie trzeba nic ucinać. Idealnie pasuje, można go tu przykręcić i na wkręty, i na przelot na śrubki gwintowane. Natomiast tutaj w pierwszej kolejności chyba spróbuję jednak to zrobić na wkręty. No i tutaj wśród mojej kolekcji śrubek, wkrętów i innych podobnych rzeczy muszę znaleźć coś, co mi się do tego celu przyda. Ja tutaj widzę coś takiego, tylko że to są do drewna. Nie wiem jak z ich wytrzymałością, ale myślę, że jak trzy się da, to powinny być ok. Zobaczę, czy mam jeszcze jakieś grubsze, ewentualnie gdzieś podjadę. Pierwsza dziurka jest tu już nawiercona, więc biorę zawias i spróbuję przykręcić. Zobaczymy, jak będzie trzymać. No i cóż mogę powiedzieć. Trzyma naprawdę mocno już na jednym, a jeszcze zostały trzy śruby. Od środka muszę zobaczyć, jak to wygląda, gdzie to wyszło, czy nie wyszło. Ewentualnie jeszcze pomyślałem, że można by dać nito nakrętki i normalnie na gwint do nito nakrętek i to by wtedy wyglądało profesjonalnie. Ale jeżeli to będzie działało, no to tak zostawię. Nie będę wyważał zamkniętych drzwi. Boże, co ja gadam, nie będę wyważał otwartych drzwi. No a tak czy inaczej, gdzie to przeszło? Gdzie nam ten wkręcik przeszedł? Nie widać nigdzie. Nigdzie nie widać, że nam przeszedł. Jeżeli wszedł nawet za półeczkę, to luz. Tutaj też nic nie widać. Ej, więc jest G. Dobra, kręcimy drugą. No dobra, kręcimy drugą. Staram się tutaj w środku, w tej gumie, więc guma jednocześnie będzie uszczelniać, chociaż myślę, że tutaj pod spód wepchnę później klej do szyb albo jakiś inny silikon.
I teraz wkręta. Wkręcika bierzemy i wkręcamy drugiego. O, już czuć, że mocno trzyma. O, aż dogięło listwę, więc naprawdę mocno doszło. Tu jest równiutko. Jest równiutko. No jeden zawias siedzi. Nigdzie nie wyszedł. Jeszcze się raz upewnię. U góry nigdzie. No to jest dość duża przerwa. A, to jest bezpiecznie, bo jest dość duża przerwa. Gruba ściana. Nigdzie nic nie wylazło. Idealnie trafiłem. Także dwa wkręty wkręcone. Myślę, że trzeci sobie daruję. Te dwa naprawdę mocno trzymają i tutaj w środek gumy weszło, więc też uszczelnia. Zostawiam tak jak jest, robię tak samo z drugiej strony teraz zawias. No i zaznaczyłem sobie dziurki, gdzie zawiasy wejdą w panel fotowoltaiczny, ale nie będę tutaj na wkręty dawał, bo nie wierzę aluminium, że się nie wyrwie. Natomiast zrobię dziurki tutaj i zrobię normalnie śrubki z nakrętkami i wtedy będę wiedział, że na pewno nie odpadnie. Przygotowałem sobie wszystkie śrubeczki, podkładeczki, które będą mi potrzebne, wiertełko szósteczkę, klucz dziesiątkę i na śrubki szóstkę, czyli na kluczyk dziesiątkę. Zaraz wywiercę otwory i będę przykręcał tutaj zawias. No i zawiasy są dopasowane, więc na razie odkręcę, żeby tu dopasować sobie do otworów, ponieważ zgubiłem tutaj gdzieś wymiar, mi się wytarł, więc i tak przykręcę najpierw zawiasy, a później już zawiasami do budy będzie łatwiej. Więc teraz z powrotem odkręcam zawiasy. No i teraz będzie przynajmniej czas na to, żeby zasmarować tutaj te otworki i żeby silikon też tam do środka wleciał razem ze śrubami. Dwie, które wiedziałem, no i trzeci wymiar wyjdzie już z tego przykręcenia, czyli tu muszę nawiercić dziurkę, przykręcić i jeden zawias jest gotowy.
No i tak sobie pomyślałem, że tutaj widziałem, że ten profil jest dwuwarstwowy, czyli jest przerwa pomiędzy nimi i jak się ugnie, lekko ubije, to te śrubeczki mogą się odkręcić, więc pomyślałem, że później jak będę miał chwilę, kupię śrubki samokontrujące i założę tu samokontrujące, wtedy się nie odkręci, na pewno nawet jak się poluzuje i będzie bezpiecznie. No a teraz wiercimy drugi zawias. Analogicznie drugi zawias tak samo został przykręcony. Więc już są dwa. Mam nadzieję, że więcej nie będzie trzeba, bo tu może szyba tutaj wypychać mi trzeci zawias, więc wolałbym na dwóch zrobić. Zrobiłem specjalnie na zewnątrz, żeby było przy narożniku, żeby to było mocno. Wygląda naprawdę solidnie. No i zobaczymy. Żeby nie ciekło, to trochę sobie tutaj dam takiego silikonu, mam na zewnątrz, do wewnątrz. Właściwie to zajadę wszystko silikonem, co mi tam. To będzie pod zawiasem i ma nie cieknąć. Więc jak wyjdzie, to sobie go wyczyszczę. A przynajmniej będę miał pewność, że nie cieknie. Gdybym miał, zrobiłbym to Sikaflexem, bo jest na pewno dużo lepszy, ale w tej chwili nie mam. Wszystko zasmarowałem tutaj silikonem. Jak przykleję zawias, to się wszystko wyrówna i wszystko ładnie wykończę. No i udało się. Przykręcone. Silikon aż powyłaził, więc ja go tutaj ładnie sobie powciskam, żeby to było na równo. Poczyszczę. Dołożę jeszcze tam wcisnę. Tu jeszcze wcisnę silikonu i będzie cacy, ale to już zabawa. Sam panel wisi. No i sprawdźmy, czy to wszystko działa. Otwieram. Mogę regulować sobie w stronę słońca i zamykam. No i dobra. Zrobię tam ładnie silikon, obrobię i wymyślę na dole jakieś zapięcie, żeby podczas jazdy ten panel po prostu nie latał. A tak to wygląda. Elektryczna, ekologiczna niewiadóweczka.
No i obrobione, zobaczcie, z każdej strony tutaj ładnie wyszedł silikon, więc nie powinno przeciekać. A co do samego silikonu, to mam akurat coś takiego do wewnątrz i na zewnątrz i zobaczcie, nawet budynki okna uszczelnia, więc myślę, że to będzie tutaj ok. No mówię, jakbym miał, to bym Sikaflexem zrobił. W razie czego się wydłubie i poprawi, nie problem. Teraz tu jeszcze też wcisnę, poprawię silikon i sprawa zawiasów załatwiona. Panel już wisi, ale zostało mi jeszcze, oprócz tutaj dolnego mocowania, to gdzie przeprowadzić kabelek. Myślę, że najlepiej będzie tu gdzieś to wrzucić. Mam przelotkę, nie wiem, czy ona będzie potrzebna, czy po prostu przewiercę dziurkę i uszczelnię, ale zaraz zobaczę, czy ta przelotka mi się tu pod panel po prostu zmieści. No i kabel wtedy do kabiny i tam sobie sterownik gdzieś zainstalujemy. No i tak, mam przelotki. Na razie je na taśmę klejącą dałem, żeby zobaczyć, czy nic nie będzie przeszkadzać. Kabelek mógłby sobie tak tu wisieć, żeby był do dyspozycji przy otwieraniu. Zamykamy klapę. Tutaj jeszcze przeszkadza. Ale mam jeszcze do dyspozycji tu prawie 2 cm, więc to mogłoby mnie tu uratować. Jak go wezmę bliżej szyby po prostu. O. Bliżej szyby. Ewentualnie mógłbym tutaj jeszcze naciąć to. Ale fajnie by było, jakby to było schowane właśnie. Więc ja go daję tu przy samej szybie, pół centymetra od szyby. Będzie ok. Ale kwestia, czy nie będzie przeszkadzał teraz. Nie. Teraz no jest jeszcze prawie centymetr luzu tam. Tak będzie ok. Więc myślę, że coś takiego zrobię. Tu puszczę przewody i będzie to zabezpieczone, że nie wleci tam żadna wilgoć wtedy dzięki tej przelotce z AliExpress za, nie wiem, 20 zł. Tutaj są wiele droższe. No dobra, to wiemy, co dalej robić. I teraz długo, długo rozważałem, jak to zabezpieczyć tutaj przed zamknięciem. I na razie stanęło na tym, że przyczepię jedną taką blaszkę do panela, drugą do budy i ona tu będzie fajnie na siebie nachodzić tyle, co trzeba. Jest lekka, bo jest dziurowana. Tylko jeszcze tutaj jakieś zamknięcie trzeba wymyśleć. Myślę, że zrobię tam gwint i po prostu nakręteczką z motylkiem czy czymś takim będę ją zabezpieczał. No staram się, żeby to było jeszcze wszystko w miarę estetyczne i ładne, ale jak takie coś małe będzie, jeszcze mogę to trochę schować tutaj głębiej, o, no to myślę, że estetyka za bardzo na tym nie ucierpi. Po dwóch stronach zrobię coś takiego. Może tu w środek właśnie nito nakrętkę. Dodatkowo jeszcze jak są te dziurki, to będę mógł po prostu sobie tutaj jakiś kijek po prostu zaczepiać i Tak jak maskę w samochodzie na przykład zaczepiać i żeby ten panel postawić. Myślałem o siłownikach, ale czy to konieczne? Zobaczę. Zawsze wtedy mogę dorobić sobie tutaj tą kuleczkę, tu kuleczkę i wtedy będzie się na siłowniku jeszcze otwierać. Więc myślę, że to rozwiązanie nie dość, że najlżejsze, bo tylko dwie takie dość cienkie blaszki, to jeszcze będzie funkcjonalne, bo wszystko z tego będę mógł wyrzeźbić. Trochę obcinania, trochę szlifowania i cztery blaszki gotowe. Dwie do kabiny, dwie do panela przykręcimy. Blaszki z dwóch stron mam do panela już przykręcone. Wziąłem na blachowkręty takie z podkładkami. Jeżeli by się okazało, że to nie będzie trzymać, to jednak dam tak jak zawiasy, śrubki i nakrętki. Ale na razie trzyma się dobrze, więc też zależy mi na wadze, bo dużo rzeczy będę robił, więc każdy gram jest ważny. No i na prostocie wykonania, nie ma co nad tym siedzieć 2 dni. Jak będzie trzeba, poprawimy. Na razie wygląda to tak. Już fajnie równo tutaj szczelina się zrobiła. Ale teraz do kabiny przykręcę jeszcze to. Ustawię i wtedy będę miał do przykręcania. Chodzi mi jeszcze jedno po głowie, żeby albo zrobić dłuższe to trochę o jedno tutaj oczko. Dlaczego? Dlatego, że jak będę chciał przykręcić siłownik, to wystarczy wtedy na to oczko przykręcę siłownik w odpowiednim miejscu tutaj klapy, jak będę otwierał, to sama będzie się otwierała. I tak myślę, czy od razu nie zrobić tego o jedno oczko dłuższe. Albo po prostu jedno oczko wyżej i tu gdzieś jedno przykręcanie i jedno tu zostawiamy wolne. O, tak też może być w sumie. Też będzie dobrze. I jedno zostawię. I tak chyba właśnie zrobimy. Tu będzie przykręcanie na jakąś taką, może z plasticzkiem kupię taką nakręteczkę, żeby wsadzać i przykręcać. Albo jeszcze coś innego wymyślę. Tu zostawię, żeby coś może powiesić, jak się otworzy panel, na przykład światełka, a tu zostawię do siłownika. I to jest plan. Tak robimy. Teraz następna rzecz. Mianowicie, na co ja to przykręcę do kabiny. Tutaj poszły wkręty, ponieważ jest listwa, więc jest mocno. Do samego laminatu nie spodziewam się, że wkręty będą się dobrze trzymać. Tutaj jest dość mocny w tym miejscu, ale chyba spróbujemy nito nakrętki. I wtedy dowiecie się, czy nito nakrętki w niewiadówce zdają egzamin w tym laminacie. Zrobię dziurkę, wsadzę nito nakrętkę i wtedy będę miał gwint, jak zanituję, żeby przykręcić w odpowiednim miejscu te blaszki. Tak chyba zrobimy. Teraz w razie W zaznaczyłem sobie aż 3 miejsca. Myślę, że będzie lepiej trzymać. Teraz wystarczy dobrać rozmiar nito nakrętki. Im mniejsze chyba, tym lepsze. Chociaż właśnie. Właśnie. I teraz dwie sprawy. Rozmiar I teraz właśnie rozmiar nitonakrętki, jaki sobie wybrać. Po pierwsze, jeżeli wezmę duży, to muszę się liczyć z tym, że kołnierz będzie mi odpychał trochę. Zobaczcie, o, że kołnierz będzie odpychał trochę, bo jest większy. I jak tu wsadzę i ta blaszka nie będzie całą powierzchnią dotykać, tylko będzie oddalona i trzymać się na tych nitonakrętkach, co może powodować lekkie jej ruchy. Więc może dać właśnie mniejsze nitonakrętki, żeby przechodziły przez te dziury. Wtedy jak dokręcę, to całą powierzchnią blachy będzie się trzymać budy karoserii. Chwila namysłu. Robi się ciemno, ale stwierdziłem, że pójdę na kompromis, podszlifuję, tak żeby jak największe nitonakrętki weszły właśnie tutaj w tą dziurkę. Ten podszlifowany tutaj bez problemu wchodzi, więc takie wykorzystam. Okazuje się, że ścianka jest za gruba, więc spokojnie mogłem tu wkręty wkręcić. No ale już tego jednego dokończę. Wymyśliłem, że rozwiercę go. Jak będzie rozwiercony, będzie węższy i wtedy bez podcinania po prostu zanituję tutaj nitonakrętkę. Zobaczymy. No, jak rozwierciłem większą dziurę, idealnie się tu wpasował. Nie ma śladu. Nawet nie widać. W razie czego później jeszcze będę lakierował przyczepę, to to uszczelnię. Ale wyszło fajnie. Na dzisiaj koniec. Jest ciemno. Resztę zrobię jutro. Wiem już co robić. Dam chyba po jednej nitonakrętce, resztę na wkręty i to będzie się na pewno fajnie trzymać, bo to jest naprawdę gruby ten laminat. No i nastał kolejny dzień prac. Z samego rana. Ciągle o tym myślałem, nie mogłem zasnąć, więc robię dalej. Zdecydowałem się tutaj na środku, jak widzicie, był zrobiony nitonakrętka. Natomiast tutaj, żeby było też coś innego, to daję wkręty farmerskie. O, i powiem Wam, że myślę, żeby to wystarczyło, bo bardzo fajnie trzyma. Ale jak będą różne opcje, to jeżeli jedna się wyrobi, druga będzie trzymać. Myślę, że to wszystko w ogóle pomaluję w kolor i nie będzie tego widać. No oczywiście wcześniej wszystko musiałem spasować, żeby to fajnie chodziło lekko. Tutaj takie dobre pół milimetra przerwy, żeby to dociskało, a żeby nie haczyło właśnie. Jest ustawione, no to lecimy. To samo robię teraz po drugiej stronie. Pasuje, teraz obrobię tak, żeby właśnie ten kołnierz, no, dziura idealnie na sztywno pasuje. Obrobię jeszcze tylko, żeby ten kołnierz też zatopił się w laminacie, żeby głębiej weszło, bo jak wczoraj widzieliście, robiłem to, nitonakrętka wychodzi, za gruby jest ten laminat, on jest jednak tu gruby i porządny i trzeba tą nitonakrętkę głębiej wsadzić. Więc teraz obrobię to choinką.
Dobra, wsadzam nito nakrętkę. Trzeba z wyczuciem, żeby za mocno też nie zrobić. Jest na gładko, trzyma się. Myślę, że będzie super. Mocno się trzyma. Dobra, opanowałem już nito nakrętki w laminacie, więc fajnie można przykręcać to wszystko. Dobra, załapię to na śrubkę i później, tak jak tam zrobię tutaj na farmerskie wkręty. Najpierw muszę to wszystko ustawić ładnie. Także ustawiam tak jak z tamtej strony. Tutaj, żeby było równo na dziurki. Luzuję. Ok. Żeby się nie ruszyło, dokręcam sobie. Ta nito nakrętka, jak nawet za mocno dokręcę, to ona tam się jeszcze mocniej rozciągnie i będzie trzymać. Ale żeby nie urwać czegoś. Dobra, powinno być. No nie. Coś mi się lekko przesunęło. Jeszcze zależy, jak panel podnoszę, bo jak podnoszę z tej strony, to on na tą stronę idzie. Trzeba będzie łapać na środku w ogóle. To będzie ok, ale ja go odsunę jeszcze. No i skoro już mam wszystko ustawione, to dokręcę to na wkręty farmerskie, bo one też fajnie trzymają. Więc jak widzicie, już wytestowałem, można i nito nakręty, i wkręty farmerskie. To jest gruby laminat, to będzie się trzymać. O, tak gruby, że nawet wkrętarka już wysiada. Ale to taka byle jaka wkrętarka, zaraz wezmę lepszą. O, po prostu trzeba. Jest.
O. I teraz będzie wszystko trzymać. Ideolo. Teraz, żeby to jeszcze wszystko działało, to muszę przyspawać tutaj. Ła, spadła. Przyspawać nakrętkę. O. I wtedy z drugiej strony będę mógł przykręcać śrubką przez otwór tutaj. Oczywiście jak będę spawał, muszę oszlifować ocynk, bo inaczej będzie pryskać i ten spaw będzie nieładny i nie tak wytrzymały, więc oszlifuję trochę ocynk do tego i przyspawam tu na środeczku nakręteczkę. Będziemy spawać, żeby było mi łatwiej. To ja sobie o, z drugiej strony złapię. Wtedy nie będę musiał trzymać nakrętki w ręku i łatwiej sobie ją tu wycentruję. Nawet ją sobie skręcę, jeszcze będzie lepiej. O, ustawię sobie równiutko i nawet nie muszę teraz trzymać. Jest dobrze. O, jeszcze jakbym gaz odkręcił, to by w ogóle było mega. Dobra, po zamknięciu wygląda wszystko ok, ale sprawdźmy to. Jest idealnie. Łatwo się to kręca. I tutaj trzeba jeszcze jakiegoś właśnie motylka wymyśleć. Ja później wymienię tą śrubkę chyba na taką z motylkiem, żeby mocno dociskać, żeby nie było tego minimalnego ruchu nawet. No ale już jest dobrze. Z obu stron poczyniłem to samo. Wszystko ładnie działa, leciutko chodzi.
Więc można to oczyścić i zakonserwować od rdzy, gdyż, no jak widzieliście, musiałem naruszyć niestety ocynk. Ale i tak będę to malował wszystko w kolor, więc od razu zapodkładuję. Zanim przejdziemy dalej, sprawdzam, czy ten panel w ogóle jeszcze działa. No działał, ale i tu spawałem i tak dalej. To generalnie chyba nie ma nic wspólnego ta ramka z ładowaniem, jest pewnie odizolowana, ale nigdy tego nie robiłem, wolałem się upewnić. Działa dalej, tak? Akumulator jest podłączony. Słoneczko trochę świeci i panel działa. Ja wiem, zaraz będziecie krzyczeć, że to jest PWM, a nie MPPT, ale spokojnie, na razie będzie ten. Później się zmieni na MPPT, jak będzie trzeba w ogóle. Najpierw wytestuję, o, bo niepotrzebnie stracić pieniądze. To jest 160 W plus ten sterowniczek. W przyczepce angielskiej miałem 100 W i też chiński sterownik PWM i dawał radę. I to jeszcze z telewizorem, a tutaj będzie właściwie tylko światełka będą. Nic na razie więcej nie przewiduję. Może kiedyś pompka z wodą. Dobra, tak czy inaczej. Działa, możemy robić dalej. Więc podejrzewam, że teraz jak będę już wprowadzał kable od panela do środka, to muszę uważać, żeby nie styknąć tych kabli. Chyba je zaizoluję. Nie znam się za bardzo, ale pewnie prąd leci. Skoro leci prąd, to tam jest jakiś prąd i nie chcę spalić tego panela. Izoluję i robimy dalej przelotkę i wprowadzamy do środka kable. Mam taką przelotkę podwójną, ale chyba się pokuszę, żeby te kable wsadzić przez jedną przelotkę. Nie ma sensu przez dwie, najwyżej druga mi zostanie do czegoś innego. I wtedy zrobię tylko jedną dziurę tutaj w poszyciu. Dobra, przeszedłem przez pierwsze poszycie. Tam jest drugie, więc będę musiał tutaj ominąć tymi kablami. I od środka nie będzie nic widać. No i był problem, żeby sam kabel przełożyć tutaj i żeby przeszedł przez to drugie poszycie od okna. Więc wziąłem drut od migomata. On już jest tam wsadzony, teraz zaczepię do kabla i przeciągnę przez drut od migomata. No. No ciągnij. O. Jest? Super. No także kabel przeprowadzony, wystarczy już przelotkę tylko przykleić i z zewnątrz jest gotowa. Ale jeszcze tego nie robię, bo pomyślę, czy nie chcę czasami czegoś wyprowadzić tu z przyczepy. Może jakiś pasek LEDów, może coś, żeby tu świeciło. Pomyślę chwilę. Natomiast idziemy do środka przyczepy, zobaczcie. No i w środku elegancko, dzięki drutowi Jest wyciągnięte, mogę sobie to puścić tutaj gdzieś górą. Pomyśleć, gdzie sterownik chcę zamontować, czy tu, czy może gdzieś tu, żeby było blisko kabla, czy może w ogóle przedłużyć kabel i gdzie indziej chwilę pomyślę i zobaczymy, ale już pół roboty jest zrobione. Ja myślę, że nie będę wyważał teraz otwartych drzwi. Na razie przyczepię tu, te kable akurat starczą, więc może tu być sobie ten kontroler, będzie też ładowanie USB od razu. A jak kiedyś może wymienię kontroler na MPPT, to wtedy będzie gdzie indziej. Ale na razie tu będzie ok. No i cóż mogę powiedzieć. Akumulator podłączony, sterownik ładuje, wszystko działa. Tutaj też już wszystko zrobione, zapięcie działa, można skręcić i jechać, nie odpadnie nic. Zostało tylko przyklejenie tutaj tego, ale to chyba po lakierowaniu zrobię, żeby mu to sobie ładnie okleić i w ogóle. I albo jakiś wygięty patyczek, tak jak w masce się robi, żeby tutaj stał i podtrzymywał to, albo kupię po prostu, przyczepię siłowniczek w odpowiednim miejscu i ten siłowniczek będzie sam otwierał tą klapę, tylko wtedy gorzej z regulacją, bo trzeba hamować ten siłownik. To jeszcze zobaczymy. Tak czy inaczej panel gotowy. Także no co, autorski projekt, autorskie wykonanie, zrobione, wszystko działa. Jeżeli cokolwiek będę jeszcze zmieniał, no to zobaczycie w jakichś innych odcinkach. Ja już się z wami żegnam. Jeżeli chcecie zobaczyć, co dalej zrobię z tą przyczepką, zostawcie lajka, suba i bądźcie na bieżąco. Trzymajcie się, hej.